Cześć bracia, jak się macie? Szóste przykazanie dekalogu brzmi: nie cudzołóż. Mężczyzna łamie to przykazanie nie tylko wtedy, kiedy idzie do łóżka z kobietą, która nie jest jego żoną. Jezus powiedział: ktokolwiek pożądliwie patrzy na kobietę, już popełnił z nią cudzołóstwo. Warto tutaj zaznaczyć, że to nie kobieta jest problemem, ale to, w jaki sposób mężczyzna na nią patrzy. Jezus kiedyś powiedział: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Niesamowita obietnica Jezusa. Widzieć Boga. Możemy widzieć Boga nie tylko po śmierci, ale już tutaj na ziemi, przez wiarę. Czy widzisz Boga? Czy chcesz widzieć Boga? Zadam teraz kilka bardzo ważnych pytań. Na co lub na kogo chcesz patrzeć w swoim życiu? Albo w kogo lub w co chcesz się wpatrywać w swoim życiu? Nie wystarczy tylko odpowiedzieć, że chcę patrzeć na Boga albo chcę wpatrywać się w Boga. To jest za mało. Jak bardzo jesteś zdeterminowany, żeby widzieć Boga? Jak bardzo? Czy na tyle, żeby nie wpatrywać się w ładną kobietę, która stoi przed tobą, a szukać Boga, którego nie widzisz? Jak bardzo jesteś zdeterminowany, by widzieć Boga? I pamiętaj, odpowiadając na te pytania, możesz oszukać siebie, ale swojego serca nie oszukasz. Prawda wyjdzie na jaw w momencie próby. Warto odpowiedzieć sobie na te pytania, gdy jesteśmy sami, na przykład na modlitwie. Bo moment, gdy przyjdzie pokusa, to już za późno, żeby odpowiadać sobie na te pytania. My tu już musimy działać i to szybko. Wiemy dobrze, bracia, że gdy pozwolimy sobie na małe ustępstwo, gdy przyjdzie pokusa, to często doświadczamy, że mały kamyczek wywołuje wielką lawinę, której już nie możemy powstrzymać.
Mam dla ciebie dwie rady, jeśli przyjdzie do ciebie pokusa. Po pierwsze, mów przynajmniej chociażby w myślach słowa Jezusa, Jego obietnice. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I po drugie, ale co ważne, robione jednocześnie. Podejmij konkretną akcję, na przykład odwróć głowę w inną stronę, albo wyłącz stronę internetową, lub wyłącz telefon albo komputer, albo zmień pomieszczenie na inne. Ważne, rób te dwa punkty jednocześnie. Tu trzeba działać szybko i stanowczo. I co jest ważne? Wołaj do Boga. Bez Boga nie dasz sobie rady. Jesteśmy za słabi. Przychodź do Boga. Bądź z Nim szczery. Mów: Boże, jestem taki słaby, nie daję rady. Proszę Cię, pomóż mi. Przychodź do Niego, nawet ze łzami w oczach. Przychodź na adorację, na Najświętszego Sakramentu. Nawet jeśli Go tam nie widzisz, to przychodź, szukaj Boga. I ważna rzecz, zmień swoje myślenie. Pokusa nie jest sposobnością do walki. Pokusa jest sposobnością, by powiedzieć Bogu: kocham Cię. Potrzebujemy zmienić wajchę w naszej głowie. To wymaga też czasu, praktyki. I kolejna ważna rzecz. Nie zniechęcaj się porażkami. Porażka jest wpisana w każdy proces rozwojowy. Bez porażek nie ma rozwoju. Porażki będą, ale nie zniechęcaj się. Idź dalej. Pamiętaj o sakramentach, Eucharystii, szczególnie Eucharystii i spowiedzi. Bóg działa, Bóg nas podnosi, Bóg chce robić wszystko, żeby nam pomóc. On robi wszystko, żeby nam pomóc. Potrzebujemy ze swojej strony pewnego wysiłku, decyzji, ale On naprawdę, naprawdę pomaga, bo jest Bogiem dobrym.
Bóg jest prawdomówny. On obiecał, że ci, co mają czyste serca, widzą Boga. Ci, co zabiegają o czyste serca, już się zbliżają do tego, żeby widzieć Boga. A widzieć Boga to jest najpiękniejsza rzecz, jaka może nam się zdarzyć w życiu, tutaj na ziemi i w wieczności. Więc warto podejmować ten cały proces, o którym mówię w tym filmiku. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, bracia. Panie, Ty widzisz, że jesteśmy bardzo słabi, ale Ty też widzisz, że chcemy, naprawdę chcemy Ciebie widzieć. Chcemy Ciebie widzieć, choć może teraz jeszcze nie widzimy. To chcemy bardzo. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź i wzmocnij w nas to pragnienie widzenia Boga. Panie, chcę być bardzo zdeterminowany, żeby Ciebie widzieć. Jestem gotów zapłacić wszelkie możliwe koszty, żeby Ciebie widzieć. Panie, jestem gotowy zrezygnować z wielu przyjemności, żeby Ciebie widzieć. Przyjdź, Duchu Święty. Bardzo Cię proszę, bardzo Cię potrzebuję. Bardzo Cię potrzebujemy, Panie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć, bracia, dobrego dnia, z Bogiem.